Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Susek, to jest World of Tanks i wasze bitwy. I co tu dużo mówić, przede mną, przed wami powtóreczka z T29. Bohaterem dzisiejszej potyczki jest Yoda 99, a raczej potyczki dzisiejszej jest bohaterem Yoda wraz z kolegami z klanu 12BP. I tutaj mamy do czynienia z bardzo ciekawą bitwą, jaką zrobi Yoda na pojeździe T29, czyli siódemeczce. Fajnej siódemeczce w dodatku. Amerykańskiej tieru 9. Tym bardziej mnie ta bitwa ciekawi, gdyż mam ten czołg w garażu. Jeszcze ani jednej bitwy na nim nie rozegrałem. Typowe. To samo z Hellcatem. Mam go w garażu, ale jeszcze żadnej bitwy na nim nie rozegrałem. Zresztą na 1390 mam jeszcze... Też żadnej bitwy nie rozegrałem, a mam... Znaczy nie, rozegrałem chyba z 4, z 5, ale no, mało jak widać. No ja tak mam. Że mam czołg i nawet niewielką liczbą bitew go kończę. Ale dobra, tutaj będzie ciekawa potyczka i sobie z chęcią zobaczę, jak to jest zrobić dobry wynik pojazdem T29. Jak zagrać, żeby zrobić dobry wynik pojazdem T29, gdyż co tu dużo mówić, wiem, że ten czołg jest zdolny do czynienia naprawdę wielkich rzeczy. Swoją drogą, każdy z siódmych tierów heavyków, jeżeli wyląduje tak jak tutaj wylądował, jest w stanie zrobić wiele. Tylko że T29 ma dwie unikalne cechy. Po pierwszą z nich jest fantastyczne jak na swój tier działo. Jest to samo działo, które jest na czołgu T32, a i bitwa z T32 się ukazała. Więc działo jest to samo. To samo. Co jeszcze jest fantastycznego? Podobnie jak w T32, T34, ten czołg ma po prostu znakomitą wieżę, która jest po prostu nieprzebijalna w zasadzie. W siódme tiery jedynie gdzie mogą liczyć na przebicie, jest to oczywiście właz dowódcy na samym środku, jednakże z dalszych odległości wcelowanie w niego nie jest po prostu łatwe. Tutaj sobie wjeżdżasz tak po prostu, no wiadomo, no nie ma co się bać. Koleś strzela z pocisków odłamkowych.
Tutaj masa szczęścia w moim odczuciu, bo gdy zobaczyłem tego Su-100Y, ja już widziałem u ciebie utratę co najmniej <laughs> 400 punktów życia. Serio, bo ten czołg jest właśnie taką dziwną bronią, ale na twoje szczęście trafił ci w wieżę i się jakoś odbił. Także jakoś się udało. No team się nie popisał. Tutaj się w pełni zgadzam, że ten Hamel bardzo narzeka. Ma rację, no. Prawa strona została całkowicie odpuszczona. Błąd taktyczny ogromny. Pojawienie się AT7, akurat AT7 nie jest jeszcze aż tak złym przeciwnikiem, gdyż on tego weak spota ma wielkiego, ale jest to spamer i trzeba po prostu na niego uważać. Gra na wieżę tutaj musi być, innej opcji nie ma. Bitwa jest długa, to już wiem, jestem o tym przekonany, więc rozkręcasz się dopiero, znaczy dopiero, póki co się rozkręcasz, jeszcze strzelania będziemy świadkiem. No ale chcę zobaczyć, jak zrobiłeś to tym T29. Jeden z kolegów pojechał środkiem, no na tej mapie środkiem się jeździ na tierach 3-4, nie na siódemkach. Już czas uświadomić to sobie, że gra z tierem bardzo mocno ewoluuje. Dlatego no w słaby sposób stracony czołg. Druga T29 została tam. No ja radziłbym, żeby w plutonie się nie rozdzielać. No po to gracie razem, że chyba się znacie, macie ze sobą jakąś komunikację i możecie po prostu w lepszy sposób współgrać i oddziaływać na losy potyczki. Co znaczy, że powinniście ze sobą rozmawiać i konsultować się, to znaczy być po prostu razem. Tutaj znalazłeś takie miejsce, gdzie możesz swobodnie grać na wieżę. W zasadzie oni, zwłaszcza przy AT7 jest to, dlatego czołgu jest to bolesna sprawa, gdyż on ma ten swój weak spot, ten włas bardzo mocno wystający, przez co on musi na ciebie wjechać praktycznie. Tutaj ich po prostu teraz tłuczesz, no. Oni nie mają szans. Ten Isek nie wie tak naprawdę, co zrobić, bo ty masz bicie i ich bijesz, a on bidulek nie wie, o co chodzi. Tutaj Is jakiś zjeżdża. Chyba ten Is strzeli. Oj, oj, oj. Mogłeś poczekać, ja bym poczekał, aż ten koleś strzeli. Tutaj kolega z Plutonu na T29 dał sobie spokój, <laughs> już się nagrał. Ten Is trochę ci chyba, nie chyba, lecz na pewno przeszkadza.
Dziwny ding-dong od tego weak spota. Chyba pocisk troszeczkę nisko poleciał. Uda się? No, koleś już zrozumiał swój błąd, o co chodzi, że dostaje takie baty, a ciebie przebić nie sposób mu. I teraz pytanie, co zrobić? Wjechać na niego? No może wjechać. Na szczęście dostajesz w gąsienicę. Duże gąsienice tego pojazdu sprawiają, że często potrafi złapać za zero. My tu gadu gadu tak naprawdę, bo sporo się dzieje w twoim wykonaniu. Dwie siódemki przed chwilą zostały zniszczone, ale jak widać jest 8-13, no już 9-13, ale no jest niekolorowo. Jeżeli ten kolega by zginął w tym momencie, to byś miał medal Kołobanowa. Tutaj widzę, koledzy cię już dopingują, a przed tobą są dwa czołgi na dobicie. Pierwsze co on zrobił, to tego jak pancera oczywiście zlikwidował. Bardzo fajnie, dobry wybór. Jest Top Gun, już jest 11 do 13, już to wygląda lepiej. Na plecach się pojawiło E25 i to jest cholerny spamer, dlatego od niego trzeba jak najszybciej uciekać. Tutaj już, no, wiedziałem, że się tak skończy, jeżeli nie przycelujesz odpowiednio długo. Po prostu go nie trafisz, no. W stresujących sytuacjach tak jest. Ale teraz już na spokojne przycelowanko. Tutaj Su-85 się pojawiło. Wszyscy jak na zawołanie zaczęli ci wjeżdżać pod lufę. Jakby dobrze weszło, to nawet go masz na hita. No i nawet się tak stało. E25 bardzo zniecierpliwiona. Po prostu strzela do ciebie, ale no przy tak małej liczbie punktów życia no nie jest w stanie ci wyrządzić wielkiej krzywdy. Musiałby grać bardzo, ale to bardzo cierpliwie, sprytnie, ale chyba go tutaj dorwiesz. No, nie tym razem, ale już jest w poważnych tarapatach, musiałby mocno współpracować z tym kolesiem w KW1. Nawet wygląda na to, że tutaj ci wiedzie. No już na pewno ci nie ucieknie, to jest pewne. Gdzieś tutaj jest, właśnie jest i tutaj, nawet nie przebił się. Gdyż ten czołg jest groźny na siódemkach, ale taki rajdowiec, nie? No i tutaj widzę ekscytacja mocna jest <laughs> na czacie, że mimo iż wyglądało to nie najlepiej, No, radzisz sobie jakoś, radzisz sobie jakoś. FPS-ów wiele nie masz, z tego co widzę powtórka przy małej liczbie nagrana. No i pojawił się KW1, który grzecznie tutaj poczekał, nie kapował, bo gdyby kapował, to była bitwa, by w ogóle kapowali, to bitwa byłaby oczywiście dla nich wygrana. Także czas na 10. fraga i pula. Było sprytne wykorzystanie wieży na AT7. Także tak tym czołgiem należy grać. Szczęście polegało głównie na tym, że nie skapowała drużyna przeciwnika. Ja bym chyba kapował w takiej opcji. No, magiczny KW1 odbijający pociski tyłem, <laughs> ale on nie ma szans, nigdzie nie ucieknie. To jest kwestia czasu. I bum! To by było na tyle. Także ja Ci gratuluję fantastycznej bitwy. Przede wszystkim 10 fragów medalu Pula. Mnie się to nigdy nie udało. Może kiedyś się uda. Ale cóż, dzięki za fajną powtórkę. To by było na tyle. Na razie, cześć.